Dobra.
Nie, już możemy lecieć.
Okej, w porządku.
Mam wodę, zwykłą wodę.
Dobra, przywitam się najpierw z naszymi widzami. Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko, Kikon z tej strony. Moi drodzy, film ten jest odpowiedzią na jedną z propozycji, która pojawiła się w komentarzu, by nagrać film o kimś, kto zasłynął swoimi poczynaniami w świecie modyfikacji, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Jest to osoba nie tylko z naszego polskiego podwórka, ale której praca i talent docenione zostały na całym świecie. Jest nim Adrian, znany również jako Silent. Witam cię serdecznie.
Cześć, witaj.
Twoje portfolio wypełnione jest aż po brzegi wieloma tytułami, modyfikacjami i patchami, których liczyć można w dziesiątkach. Są tam wymienione takie gry jak na przykład Hotline Miami czy Sid Meier's Civilization, ale też i mody do takich gier jak GTA, Bully, Scarface, Colin McRae czy Need for Speed, w skład którego wchodzą takie skarby jak dobrze wszystkim znane silentpatch, ASI Loader czy GInput. Wszystko to gdzieś musiało mieć swój początek. Jak w takim razie w ogóle zaczęła się twoja przygoda z modowaniem gier? Co cię do tego zainspirowało i czy rzeczywiście zapoczątkowały to podmianki plików dźwiękowych do drivera?
Podmianki plików dźwiękowych to jest chyba pierwsza rzecz, która przychodziła mi do głowy. To jest pierwsza rzecz, którą pamiętałem. Kiedy miałem dosłownie kilka lat, grałem w Drivera, zauważyłem, że te pliki to były po prostu zwykłe pliki dźwiękowe, które można było otworzyć w Winampie.
Mhm.
Więc oczywiście zainteresowało mnie, okej, skoro mogę je otworzyć, może mogę je też podmienić. Czyli mogę wrzucić inne dźwięki, jakąś muzykę albo inne dźwięki samochodów. No i chyba od tego to się zaczęło, od takiej ciekawości, jak te gry wyglądają od środka, z czego są zbudowane i czy mogę coś z nich zmienić. Tak samo były chyba też pliki misji. One były zwykłymi plikami tekstowymi, czyli wniosek jest jasny, skoro jest plik tekstowy, to może mogę go zmienić, żeby ta gra działała bardziej tak, jak ja bym chciał.
A jakie było twoje takie pierwsze doświadczenie z tworzeniem modów? Czy javowe skrypty do Street Legal Racing Redline'a były rzeczywiście tymi jedynymi, czy coś jeszcze było po drodze?
Z tego co pamiętam, chyba Java była pierwsza, bo to było pierwsze takie podejście do modyfikowania gier, gdzie coś wypuściłem do internetu.
Mhm.
Wtedy to było chyba, pomagałem Wichurowi, o ile dobrze pamiętam. Wichur i Miran robili kiedyś modyfikację do Street Legal Racing Redline. Oni wydali kilka tras i kilka modyfikacji i pomagałem im ze skryptami. To średnio wychodziło wtedy, no ale od czegoś trzeba zacząć, od czegoś trzeba się nauczyć.
No rzeczywiście, że tak, no pewnie, że tak.
Po tym Street Legalu było też, no już chyba było GTA i Cleo, czyli skryptowanie w SPM. No i od tego tak się zaczęło to na poważnie bardziej, bo wtedy po raz pierwszy też pojawiłem się jako Silent, no i od GTA poszło dalej.
Mhm. Tak jak wspomniałeś teraz o Silencie, jaka jest różnica akurat, że jest Silent i cookieplmonster właśnie? Skąd to się wzięło, jak to się w ogóle, powiedzmy, pomysł na nazwę użytkownika w ogóle się pojawił?
To jest ciekawe, trochę śmieszne, ale też ciekawe z perspektywy czasu, bo to wszystko wzięło się z Sampa i z naszego polskiego Los Santos Roleplay.
Mhm. Mhm.
Kiedy jeszcze zanim modowałem, grałem w to bardzo dużo i Silent było pseudonimem mojej postaci, którą grałem na RP.
Okej.
No bo on był cichy, to był Silent, potem się przyjęło, że Silent, ludzie zaczęli też wołać, że Silent, Silent, w sensie ja, jako jedna postać.
Mhm.
No i tak to się przyjęło. A Cookie Monster wzięło się z tego, że nazwisko tej postaci, czyli znowu Sample, znowu Los Santos Roleplay.
Mhm.
Nazwisko tej postaci to było Zakki.
Jeszcze raz, jak było, jak było?
Zakki przez 2 Q.
Zakki.
Tak, ludzie potem to przeinaczyli na Zakuki, z Zakuki wyszło Cookie, na Cookie, Cookie Monster już wiadomo.
Wiadomo. No dobra, fajnie, moim zdaniem urocze.
Czyli praktycznie tak, cała geneza mojej internetowej persony praktycznie wywodziła się z mojej postaci w Sampie.
Rozumiem, no ale to moim zdaniem to ogólnie fajnie, bo to wyszło tak naprawdę samo z siebie i sam to w ogóle podłapałeś, no i widzisz, i ci się przyjęło, spodobało, no i moim zdaniem jak najbardziej w porządku, nie?
Tak.
2008 rok był twoim pierwszym poważniejszym zetknięciem się z modowaniem. Wspomniałeś na początku, że wtedy miałeś dosłownie kilka lat. Ile wtedy miałeś w 2008 roku?
Miałem 13 lat wtedy.
13 lat. Aha, czy jeszcze gimnazjum. Jeszcze gimnazjum.
Tak, jeszcze to roczniki gimnazjalne.
Jeszcze gimnazjum. Silent Patch GTA 3 i Vice City, Silent Patch do GTA 3 i Vice City, czy Support Patch do Hotline Miami 2 to zaskoczyły cię swoją popularnością. Są jeszcze jakieś mody, które od tamtego czasu uważasz za swoje największe osiągnięcie, swój taki największy sukces i dlaczego?
Z tych modów patch do Hotline Miami na pewno będzie chyba tym największym sukcesem, bo dzięki temu patchowi dostałem swoją obecną pracę. Także chyba tego nikt nie przebije nigdy. Ale poza tym na przykład był mod do Deus Ex Human Revolution, w którym przywróciłem ten złoty filtr z wersji oryginalnej, który był wycięty w Director's Cut.
Mhm. Mhm.
No i tego moda podłapało całkiem sporo ludzi, były artykuły na PC Gamerze, więc to się przyjęło bardzo fajnie. Był też Silent Patch do Mass Effect, który naprawił błędy na procesorach AMD. Gra miała problem taki, że przy procesorach AMD postaci były całkowicie czarne, tak jakby były otoczone cieniem.
Mhm.
Zwykle takie błędy graficzne związane są z kartą graficzną, a w tym wypadku chodziło o procesor. Więc to było bardzo, bardzo egzotyczny błąd, który naprawiłem i to też zostało chyba nawet przyjęte przez Tom's Hardware, więc to też było dosyć wiralowe.
Mhm. No proszę.
A tak personalnie mój przedostatni Silent Patch, czyli Silent Patch do Colina McRae Rally 3, nie jest jakoś super popularny, ale ja jestem z niego całkiem dumny, bo końcowy efekt tego patcha wygląda prawie jak remaster, ponieważ nie dość, że dodaliśmy wsparcie szerokich ekranów, dodaliśmy wsparcie 4K, mamy też UI w HD, więc wygląda świetnie nawet w 4K albo więcej. No i dlaczego też bardzo, bardzo jestem z tego dumny? Dlatego, że dwie osoby z oryginalnego Dev Teamu, które robiły Colina McRae Rally 3 20 lat temu, ogrywały to.
No proszę.
I bardzo im to się podobało. Chyba bliżej oficjalnego zatwierdzenia modyfikacji już nie będę, niż twórcy grający w swoją własną grę z moimi patchami.
Rozumiem. No to prawda, to jest jednak jakieś wyróżnienie, bo wiesz, jak pracujesz, to nie spodziewasz się jakichś większych efektów fajerwerków, ale jeżeli ktoś, kto tę grę tworzył od podstaw, I ktoś, kto tę grę po prostu ulepszył, naprawił i doprowadził ją do takiego nawet lepszego efektu niż pierwotna wersja i sami twórcy, którzy przy tym siedzieli, dotknęli tego. To jest wyróżnienie i możesz powiedzieć sobie, wykonałem dobrą robotę.
Tak, przypomniała mi się jedna sytuacja sprzed 10 lat, kiedy byłem na studiach i nie wiem, czy kojarzysz, ale wtedy pod koniec 2014 roku Rockstar spatchował San Andreas na Steamie.
Mhm. No, no, no.
Wypuścili patcha, tam usunęli kilka piosenek i tam próbowali coś naprawić, ale im to średnio wyszło.
I to właśnie to jest taka wersja 3.0 wtedy, nie?
To było po wersji 3.0. Wersja 3.0 była wcześniej, później w ogóle zniknęła nazwa, więc nazwaliśmy ją New Steam, no bo nie ma wersji, więc jakoś trzeba to było nazwać.
Aha. Okej. Rozumiem.
Ale co wyszło z tego śmiesznego?
Okej.
Ja wydałem aktualizację swojego patcha chyba tego samego dnia, jakoś w środku nocy, bo siedziałem do 3:00 nad ranem, żeby dodać wsparcie.
Ojej.
Pierwszego dnia po wejściu tego.
Mhm.
Następnego dnia na studiach poszedłem na zajęcia, gadałem z kolegą, który wiedział dobrze, czym się zajmuję, no i gadaliśmy o tym, tam GTA, GTA.
Mhm.
Podchodzi do nas inna osoba i mówi: ej, słyszę, że gadacie o San Andreas, a słyszeliście, że Rockstar wydał patcha, ale jakiś koleś to już naprawił.
O kurde.
Czy wiesz, kim jest ten koleś?
Ale przyznałeś się, że to ty?
Tak, tak.
Ale uwierzył ci?
Uwierzył. Na szczęście.
No patrz.
Znaczy, powiedział, że uwierzył, nie wiem.
Okej, w porządku, dobra, okej. No patrz, to jest dowód na to, że świat jest mały. I kto by się spodziewał, że chłop, co robi jakieś mody, nawet nie wiesz, czy jest Polakiem, stoi przed tobą, chodzi na ten sam kierunek na studiach co ty i mówi, no to ja jestem, nie? Cześć.
Tak, również zdarzyło mi się chyba dwukrotnie teraz już w pracy, bo w pracy na Slacku mam ten sam awatar, a wiadomo, pełne imię, nazwisko, tam nie ma Silent, ale jest Cookie Monster.
Mhm. Okej. Mhm.
I chyba dwa razy ludzie pisali do mnie, którzy dopiero przyszli do pracy, się pytali: hej, a czy ty nie jesteś tym kolesiem od tych patchy?
Mhm.
No jestem, tak, to ja. Także środowisko jest bardzo małe.
W ogóle, jakie robi to twoje takie wrażenie, że jesteś rozpoznawany wśród, że ej, ty to ty, że ty to zrobiłeś? Jak w ogóle na to reagujesz? Tak obojętnie, czy jednak gdzieś tam z tyłu głowy masz to, że kurczę, ludzie mnie rozpoznają, wiedzą, kim jestem, nie? Kojarzą mnie.
No to jest fajne, no, nie ma co ukrywać, jest to fajne. Nie specjalnie próbuję to ścigać, ale kiedy to się zdarza, to jest zawsze przyjemne.
Mhm. Wracając do Silent Patcha, mówiłeś w liczbie mnogiej, że wypuściliśmy. To obecnie pracujesz lub nawet współpracujesz z jakimiś osobami albo twórcami nad jakimś projektem, grą.
Projektem hobbystycznym, w sensie Silent Patchem albo modami obecnie nie.
Mhm.
Obecnie pracuję tylko nad chyba finalną aktualizacją patcha do GTA.
Okej.
ponieważ już od 5 lat prawie nie dotykałem się do tego. Było kilka rzeczy jeszcze do naprawy, więc chcę tak finalnie na chyba 20. rocznicę wydania San Andreas. Ostatni największy update. Nieoficjalnie raczej na do widzenia.
Mhm.
Oficjalnie nie zamykam tej możliwości, żeby były jakieś jeszcze aktualizacje, ale jeśli poprzednia była 5 lat temu, no to chyba już raczej nic nie będzie po tej.
Okej, w porządku. Okej, czyli jeszcze są jakieś błędy do naprawienia. Coś tam jeszcze znalazłeś.
W sumie ilość błędów nowych, które naprawiłem w GTA teraz i ilość błędów, które niechcący jakoś wprowadziłem przez samego patcha, jest prawie 1 do 1 w tym wydaniu.
Mhm. Okej. A, rozumiem.
Więc po prostu chcę to zostawić w idealnym stanie, tak żebym nie spowodował samodzielnie żadnych błędów.
Okej. To jest takie zwieńczenie twojej twórczości, nad której tak chyba tak naprawdę najbardziej zasłynąłeś, nie? Wspomniałeś jeszcze wcześniej o takich dwóch użytkownikach, dwa niki to były. To chciałem powiedzieć, czy to są Polacy.
Miran Wichur. Tak, to też są Polacy. Co się stało z Miranem, nie mam zielonego pojęcia. Słuch w ogóle zaginął, ale Wichur wiem, że pracuje teraz nad własnymi grami.
Mhm. No proszę, patrz, no fajnie. A dlaczego o to pytam? Bo chciałem się spytać właśnie, czy miałeś styczność poza nimi, na przykład z jakimiś Polakami, którzy podobnie tak jak ty siedzą w tym modowaniu i są znani, ale tylko z niku. Na przykład możemy korzystać z ich modów, ale tak naprawdę nie wiemy, że to też są Polacy.
Tak, pomagałem swego czasu przy projekcie It Never Ends, też do GTA San Andreas.
Mhm.
To był projekt autorstwa MacG, który teraz chyba już nie jest aktywny.
Mhm. Okej.
Ale tak, to też jest Polak. I co ciekawe, też studiowaliśmy na tym samym kierunku, więc mieliśmy okazję się spotkać kilkukrotnie.
No proszę. No proszę, no bo świat jest mały, bardzo mały. Tak jak wiemy, praktyka czyni mistrzem. Z pewnością po drodze pojawiły się jakieś trudniejsze wyzwania w trakcie tworzenia jakiegoś moda. Utkwił ci w pamięci jeszcze jakiś tytuł albo etap, nad którym siedziałeś trochę dłużej niż zazwyczaj?
Tak, na przykład Silent Patch the Bully był problematyczny, dalej jest problematyczny, bo dalej jest on w becie. Z tego powodu, że dalej nie jestem w 100% pewien, dlaczego ta gra crashuje.
Mhm.
Więc Silent Patch the Bully miał chyba 3 wydania. W każdym naprawiałem coraz więcej błędów, coraz więcej, zastanawiając się w ogóle, jakim cudem ta gra w ogóle działała. Community ma takie podejście do Bulliego, że działała gra ok, dopóki nie pojawił się Windows 10. I niby Windows 10 zepsuł tę grę, ale w praktyce wygląda to tak, że ta gra nie miała prawa nigdy działać.
Mhm.
W ogóle.
Okej.
I prawdopodobnie po prostu Windows 10 zmienił coś, co nie jest udokumentowane, zmienił coś w zachowaniu tak, że ten pożyczony czas tej gry się skończył i przestała działać dobrze. Ale ja nie wiem, jakim cudem Bully w ogóle kiedykolwiek działał. On nie powinien działać.
Okej. Ciekawe, interesujące. A to jest na tym samym, to jest inny silnik, czy ten sam silnik, które... To nie są renderware'y, z pewnością to nie jest renderware, to musi być coś innego chyba, nie?
Jeśli chodzi o logikę gry, bo renderware nigdy nie jest logiką gry.
Okej.
Logika całego GTA jest customowa, renderware jest tylko silnikiem graficznym. To tak jakby DirectX tylko że renderware.
Aha, rozumiem.
I Bully pod względem takim technicznym jest forkiem GTA Vice City, a pod względem renderowania na konsolach był renderware, na PC jest Gamebryo. Większość tych błędów, o ile dobrze pamiętam, nie miała nic wspólnego z renderingiem. To wszystko były błędy w logice gry.
Bully kiedy miał swoją premierę? 2000 który to był?
Piąty albo szósty, nie pamiętam dokładnie.
Piąty albo szósty. Twórcy nie mieli prawa przewidzieć już późniejszych, powiedzmy, poczynań innych systemów operacyjnych. Nie wszystko da się naprawić i tak jak mówisz, nawet nie wszystko miało prawo tak naprawdę do końca działać, nie?
Generalnie zasada jest taka, że im gra jest napisana bardziej zgodnie z tym, jak powinno być wszystko robione, pod względem dokumentacji, w sensie dokumentacji od deweloperów i tak dalej.
Mhm.
Im ta gra jest bardziej porządnie napisana, oryginalnie, tym generalnie mniej ona się psuje do dzisiaj. Na przykład Colin McRae Rally 3 jest prawie perfekcyjny. W Silent Patchu naprawiłem chyba 2 czy 3 crashe, tak z ich winy, a reszta to były tylko różne ulepszenia pod nowoczesne systemy, pod nowoczesne wyświetlacze, no bo nikt nikogo nie będzie winił, że gra z 2002 roku nie wspiera 2.7 na 9 na przykład.
Wiadomo, no siłą rzeczy, nie? No ktoś musiałby być tak naprawdę trochę pieprznięty, żeby się o coś takiego przyczepiać.
Tak.
No każdy, kto siedzi jednak w tym zrzeszeniu i kto siedzi w tych grach i wie, że stare gierki jednak potrzebują specjalnej troski, no nie będzie się o coś takiego przypierdzielał. Ba, jeżeli znajdzie się ktoś, kto będzie chciał to naprawić, to już chwała tej osobie, że w ogóle chce w to wejść, zna się na tym i ma w ogóle dobre intencje i ma podejście takie, że spróbuję, zobaczę, bo to wiesz, to jest nie tylko z korzyścią dla ciebie, ale też dla innych, nie?
Tak. Chociaż akurat Codemasters miało chyba u siebie jakiegoś fanatyka widescreenu, bo nawet ich gry na PlayStation pierwsze wspierały widescreen, co było wtedy w ogóle niespotykane.
No proszę, no widzisz.
A oni wspierali.
Czyli jednak musieli się
Więc pewnie mieli jakąś jedną osobę gdzieś w biurze, która miała taki monitor i pewnie chciała to wspierać.
tak jak wspominaliśmy jeszcze właśnie o tych różnych twórcach, którzy kontaktowali się na przykład albo nie tyle co kontaktowali, a ogrywali na przykład dane produkcje twórców, którzy byli autorami danej modyfikacji, to mam na myśli powiedzieć, to na przykład Rockstar, których gierek bardzo dużo przerabiałeś, kontaktował się jakkolwiek z tobą?
Mhm.
Bo to mało, bo oni tak naprawdę chyba nie za bardzo do końca przejmują się tym, że ktoś grzebie w ich plikach, chyba że mówimy o modyfikacjach graficznych, tak jak na przykład miała sytuacja przed remasterem trylogii, gdzie wszystkie mody graficzne były przez Take-Two po prostu wypierdzielane z internetu.
Biorąc pod uwagę, jak Rockstar się zachowuje i Take-Two, mogę powiedzieć bardziej, że na szczęście nigdy się tym nie interesowali. Bo zawsze byłem zostawiony w spokoju.
Okej.
Śledzili mnie na Twitterze przez 5 minut, chyba 9 lat temu, kiedy GTA 5 wyszło na pecety. Dostałem follow na Twitterze na 5 minut, napisałem im hej, hej, fajnie, że mnie followujecie i przestali mnie śledzić. Później tego samego dnia ogłosili, że będą mieli let's play z ludźmi z community i będą grać w GTA 5 na PC-cie. Więc mój wniosek był taki, że pewnie zauważyli, że nie mam GTA 5 na PC-cie i stwierdzili, okej, to nie bierzemy go. No i to była dosłownie, dosłownie jedyna moja interakcja z Rockstarem przez wszystkie te lata.
A, widzisz. Czyli w sumie tylko jedyna taka mała pozytywna rzecz. Nic negatywnego, nic co dotknęło jakkolwiek twoją twórczość w negatywnym tego słowa znaczeniu.
Tak, na szczęście nic takiego się nie zdarzyło.
Dobrze, no i niech tak pozostanie, tego ci z całego serca życzę. Dobra, a jeżeli już mówimy to tak ogólnie, skąd w ogóle czerpiesz inspirację, by na przykład zabrać się za naprawę jakiejś gry?
Zwykle są to gry, które sam chcę zagrać i chcę sobie je przygotować. Tak było w przypadku na przykład Colinów, McRae Rally.
Mhm.
Chciałem w nie zagrać, ale no nie chciałem grać 4 na 3, nie chciałem grać w niskich rozdzielczościach, nie podobało mi się, że UI było bardzo słabe, więc zacząłem je przygotowywać pod samego siebie, no a potem jednocześnie mogę też to wydać jako silentpatch, żeby korzystali z tego wszyscy. Ewentualnie czasem zabieram się za gry, bo po prostu jakiś błąd w nich jest interesujący, brzmi interesująco, w sensie zastanawiam się, co oni zrobili z tą grą źle w taki sposób, że pojawia się błąd tego typu. I chcę sprawdzić, co się stało.
Rozumiem, że traktujesz to jako wyzwanie, challenge accepted.
Tak. Tak było na przykład ze Scarface'em, tak było też z Bully, ponieważ w Bully ludzie przez lata mieli swoje własne poradniki, jak naprawić błędy w Bully i to były poradniki typu, nie wiem, obróć komputer na północ, zainstaluj mongolski pakiet językowy i módl się, że to działa. Chciałem wiedzieć, co jest z tą grą nie tak.
Rozumiem.
Dlaczego ona tak działa, albo nie działa.
Z jednej strony właśnie coś, co sam możesz sobie z czego skorzystać, a też skorzystają inni. Z drugiej strony jest to dla ciebie wyzwanie, więc ambitnie. Bardzo szanuję, bardzo szanuję i jestem pełen podziwu, szczerze powiedziawszy. Mówimy cały czas o tych pozytywnych, ale są też i negatywne strony internetowej twórczości w świecie modyfikacji. Jak wiemy, nie jedna historia pokazała, że community gier potrafi być naprawdę toksyczne i doszczętnie nawet komuś zniszczyć życie, czy twórczość, którą dotychczas się podejmowali. Czy w trakcie twojej przygody z modowaniem pojawiły się jakieś problemy prawne, na przykład przyczepili się do ciebie jacyś wydawcy lub ktokolwiek ze świata gier, komu nie do końca podobała się twoja działalność?
Od strony prawnej czy od strony samych twórców gier na szczęście nic takiego się nie pojawiło, więc od tej strony mam całkowicie spokój.
Mhm.
Od strony innych moderów, no wiadomo, przez te wszystkie lata, przez te ponad 15 lat pojawiło się kilka głosów, że coś biorę od kogoś innego i twierdzę, że to jest moje i tak dalej, ale na szczęście nigdy żadnych większych dram nie było.
Mhm. No i oby tak zostało. Wiele modyfikacji spotkało się z bardzo pozytywnym odbiorem ze strony community świata gier. Czy tego typu właśnie pozytywny odzew motywuje cię do dalszego modowania, a co za tym idzie, sprawia ci po prostu frajdę? Czy były jednak momenty, że czułeś, że się wypaliłeś, że potrzebujesz chwili odpoczynku od dotychczasowego modowania?
Tak, to jest bardzo fajne. Zawsze przyjemnie posłuchać, że ktoś gra w grę ponownie po latach, na przykład gra z dzieciństwa, tylko dlatego, że wydałem patcha, albo że mogą ponownie w nią grać, bo nie mogli grać na nowoczesnych komputerach, więc tak, to jest bardzo fajne. Jeśli się wypala, wiadomo, zdarza się czasem, że nie chcę już tego robić, jednak Każdy patch, każda modyfikacja jest mimo wszystko troszeczkę inna, więc jeżeli nie chcę pracować nad GTA, to nie pracuję nad GTA i pracuję ewentualnie nad czymś innym. Dlatego na przykład od 2019 roku żadnej aktualizacji do GTA modyfikacji nie wypuszczałem. Po prostu zająłem się innymi grami, a teraz kilka lat minęło, odpocząłem od GTA, odpocząłem od wszystkich tych problemów Definitive Edition i wszystkich takedownów, modów i dlatego mogę wrócić. A potem pewnie znowu będzie inna gra.
Czyli takie zdrowe podejście. Zamiast się zajeżdżać jednym tytułem, zająć się czymś innym, czymś, co z jednej strony dalej zajmuje się naprawą gier, ale jest to kompletnie inne środowisko, można powiedzieć kompletnie inny język, kompletnie inny silnik, kompletnie inne pliki i coś, co pozwala ci cały czas robić to, co lubisz, ale z takim zdrowym umiarem. Trochę tego, trochę tego, żeby się nie zajechać i żeby przyjemność nie stała się obowiązkiem, a co za tym idzie, by po prostu nie zniechęciła cię do dalszej takiej twórczości.
No dokładnie, bo mimo wszystko jednak większość błędów w grach jest różna.
Mhm.
Jest kilka błędów, które w każdej grze mam checklistę, w której w każdej grze sprawdzam, czy działa to, czy działa tamto, ale poza tymi kilkoma rzeczami zwykle problemy są różne, więc problem do rozwiązania jest całkowicie inny.
Okej, czyli zawsze inne wyzwanie. I to lubisz.
Tak, tak.
Okej, w porządku. A czy wśród innych znanych twórców modyfikacji masz jakiegoś swojego ulubionego twórcę, którego powiedzmy twórczość darzysz szczególną sympatią, że tak to ujmę?
Ze wszystkich osób w całym świecie moddingu GTA, no bo jednak skupię się tutaj na GTA, ze wszystkich osób największy wpływ na mnie miał chyba NT Authority, czyli twórca CitizenFX, a potem 5M.
Mhm. Okej.
Na pewno kojarzysz przynajmniej 5M, tak.
Mhm. Tak.
Tak, on był moim mentorem, kiedy ja zaczynałem 15 lat temu pisać w C++ i tworzyć mody ASI. On mi bardzo dużo pomagał, pokazywał, jak to działa, więc bardzo dużo mu zawdzięczam. Jest również też Ash 735. Bardzo dużo się też od niego nauczyłem. No jesteśmy w sumie internetowymi przyjaciółmi. Pracowaliśmy przez ponad 10 lat nad niezliczoną ilością modyfikacji razem i do dzisiaj on mi pomaga. I kiedykolwiek potrzebuję jakichś asetów graficznych, nie robię ich sam, tylko proszę Asha o pomoc.
No proszę. Okej, w porządku, bardzo mnie to cieszy. Tak sobie teraz gadamy o tych komputerach, to proponuję na chwilę od nich odejść i powiedz, co na przykład robisz w wolnym czasie, czy gdy nie siedzisz przy komputerze? Masz jakieś poboczne hobby?
Jeśli pogoda pozwala, to jest to rower.
Okej.
Niespecjalnie jakoś tryhardowo, jednak lubię sobie pojeździć od czasu do czasu.
A na przykład jakieś plany na przyszłość? Nie tylko związane z modowaniem, ale jakieś prywatne. Na przykład masz zamiar się czegoś nowego nauczyć, gdzieś pojechać, coś zwiedzić.
Przed lockdownami, przed COVID-em mieliśmy plan ze znajomymi pojechać do Stanów Zjednoczonych, pozwiedzać, więc może to się uda któregoś razu.
Mhm. Okej.
Nie jest to jakoś super wysoko priorytetowe, ale tak, pewnego dnia to zrobimy.
Okej, w porządku. No to nie pozostało mi nic innego, jak tylko po prostu życzyć ci szerokiej drogi, bezpiecznego lotu i wszystkiego co najlepsze, jeśli chodzi o wszelkie modyfikacje, wszelkie wyzwania, by każde wyzwanie, którego się podejmiesz, kończyło się z efektem takim, jaki byś chciał i żeby coraz więcej ludzi poznawało twoją twórczość i co więcej, by po prostu grono fanów, że tak to mogę ująć, twojej twórczości było coraz większe, a każde wyzwanie było zawsze możliwe do pokonania. Adrianie, chciałbym Ci serdecznie podziękować za tę rozmowę i ogólnie za przyjęcie właśnie mojej propozycji, bo tak jak na początku powiedziałem, że nie robiłem sobie nadziei, że w ogóle odpowiedź dostanę, a nie dość, że ją uzyskałem szybko, to jeszcze spotkała się ona z pozytywnym odzewem z Twojej strony, za co bardzo, bardzo chciałbym Ci serdecznie podziękować.
Dobra, dzięki. Trzymaj się.
A Wam, widzowie, chciałem serdecznie podziękować za obejrzenie, wysłuchanie, w zależności od tego, w jakiej formie przesłuchaliście nasz wywiad. Bardzo dziękuję też za propozycję, która się pojawiła w komentarzach. Zmotywowała mnie do tego, żeby właśnie tego typu film nagrać, żeby wywiad z Silentem przeprowadzić. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że pytania były w porządku, dowiedzieliście się może czegoś ciekawego. Silentowi też bardzo dziękuję za przyjęcie tego zaproszenia jeszcze raz, bo już jesteśmy po rozmowie. Mam nadzieję, że też mógłbym potraktować ten film jako taki special na 10 tysięcy subów, coś takiego potężniejszego, fajniejszego i też bardzo odstającego z jednej strony od dotychczasowej mojej twórczości, czyli że nie są to czołówki seriali, że nie jest to gameplay z GTA, który ciągnę od 4 lat, tylko taki po prostu luźny wywiad, luźna rozmowa z osobą, która bardzo zasłynęła właśnie dalej w tym świecie GTA, którym również jest uczestnikiem, a zarazem która z naszego polskiego podwórka, o czym nie wiedziałem, również się o tym dowiedziałem dopiero później, gdy ta propozycja w komentarzu się pojawiła. Także z mojej strony wszystko. Pięknie dziękuję Wam jeszcze raz. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa.